Ale fajnie, że rodzice pozwolili nam wyjść samemu w nocy, tak sobie pozwiedzać Warszawę, to miasto. No, bardzo fajnie. Chodźmy zwiedzać, bo jeszcze nie wyszliśmy z naszego apartamentu. Okej, wyszliśmy już, ale jest dużo śniegu. Nawet pada śnieg. Chodźmy dalej. Może się trochę potarzamy w śnieżku. To jest na pewno go dużo. No dobrze. Siup! Ale fajnie. Ha. A. Jupi! Dobra, teraz trzeba się otrzepać i iść dalej, bo zaraz tu zamarzniemy na kostkę lodu. Okej. Wow, ale ładna uliczka. Chodźmy, przejdźmy się. Jest tu pięknie, takie budynki tu świecą i w ogóle jest naprawdę ślicznie. No, mi też się podoba, ale mi śnieg do oczu sypie. No, mi też trochę, ale mi to nie przeszkadza. No, mi też to nie przeszkadza. Tu widzę dużo sklepów jest fajnych, ale chyba to może być dla ludzi. No, faktycznie, to jest chyba dla ludzi, to nie dla nas. Wow, ale ładne bloki. Są naprawdę śliczne. Podobają mi się. Chciałabym tam mieszkać. No, ja też, ale ten domek, w którym my mieszkamy, no to jest świetny. No, prawda. Chodźmy dalej. Wow, ale ładne miasto, naprawdę mi się podoba. No, mi też się podoba, jest naprawdę prześliczne. No, jestem tego miasta bardzo ciekawa. No ja też. Okej, jest bardzo dużo śniegu, trochę mi sypie do oczu, ale dobra, jakoś to przetrwam. Może się przejdziemy do Pałacu Kultury, słyszałam, że ponoć tu jest. No dobra, to świetny pomysł. Będziemy kulturalni. <laughs> No, chyba tak. No, na to nazwa wskazuje. Dobra, chcę być kulturalny. Chodźmy szybciutko. O, musimy stać, jest czerwone światło. Poczekajmy chwilkę, na pewno zaraz stanie się zielone. Wow, co to za budynek? Nie wiem, nie mam pojęcia, co oni tam robią. Może robią tam siodła dla koni lub paszę. O tak, albo może robią najpyszniejsze jabłka na świecie. Tak, chcę tam iść. Jeśli robią najpyszniejsze jabłka to na świecie, to ja chcę tam iść. Dobra, może podejdźmy bliżej zobaczyć, co to jest, bo ja w sumie to nie mam pomysłu, co to jest. No, ja też nie, ale chyba robią coś dla koni. No może, chodźmy zobaczyć. Jocie, ale piękny budynek. To chyba ten Pałac Kultury.
No, ale ogromniasty. Ciekawe, czy można wejść. Nie sądzę, chyba nie ma drzwi. A, no to nie można wejść. A szkoda, a wspiąłbym się na sam szczyt. No, ale jest piękny. Podziwiajmy chwilę, ale ja zamarzam tu już na kostkę lodu, dlatego szybciutko zaraz wracajmy do domu. Okej, ale dużo aut tu jeździ. Trzeba uważać, żeby pod jedno nie wpaść. Prawda. Ja chcę do domu. Ja nie chcę tu już być. Ten pałac kultury jest tak daleko. Ja też jesteśmy przecież cali w śniegu, aż nam gile z nosa wystają. Chodźmy szybciej do domu. Okej, ale się ruszać prawie nie mogę w tym śniegu. Ja też nie, ale postarajmy się jak najszybciej, to się rozgrzejemy po drodze. No dobra, niech ci będzie, postaram się. Ja też się postaram. Idziemy. Jakoś przejdziemy tą zaspę. Hop, hop, hop. Pędzem! Oj, spadłem. Może podjedziemy rowerem, tak będzie szybciej. Okej, ale ty prowadzisz, bo ja nie umiem. No dobra, niech ci będzie. No to w drogę. Och, wreszcie wróciliśmy do domu, ale się cieszę. Wreszcie jest ten moment. No właśnie, nigdy nie będziemy już odchodzić od rodziców. Sami nigdy jeszcze nie będziemy wychodzić. Dobra, zamawiamy windę. Idziemy szybko do rodziców, bo pewnie się o nas bardzo martwią. I przyrzekamy już teraz, ale rodzicom też to powiemy, że już nigdy, przenigdy nie będziemy wychodzić sami na taką śnieżycę. Dostaliśmy nauczkę. Dobra, klikamy czwarte piętro. Teraz zamknij i możemy ruszać w drogę. Jest pierwsze piętro, drugie piętro. Ileż można czekać? Pierwsze piętro, no dobra, wysiadka. No, halo, halo. Dobra, lecimy do domku się ogrzać i będzie super na pewno. Home sweet home. Tak jak to mawiają, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.